W dwa tysiące dziewiętnastym roku Emmanuel Macron powiedział, że NATO przeżywa śmierć mózgową. Minęło sześć lat i mamy realne zagrożenie naruszenia granic Unii Europejskiej przez agresora ze wschodu. U S A jest zaangażowane w sytuację na Bliskim i Dalekim Wschodzie i wyprowadza swoich żołnierzy z Europy. NATO, pozbawione amerykańskiego wsparcia, ale wciąż będące pod jego wpływem, działa bardzo opieszale i mało skutecznie. Nie ma co się dziwić, że w tej sytuacji ożyła dyskusja na temat konieczności utworzenia Armii Europejskiej. Jeśli chcecie wiedzieć, czy Europa jest gotowa wziąć bezpieczeństwo w swoje ręce, to ten odcinek jest dla Was. Zostańcie ze mną, a w komentarzach podzielcie się swoimi przemyśleniami. Witajcie w kolejnym odcinku Okiem Doktora. Dziękuję Wam za liczne lajki, komentarze, subskrypcje i udział w ankiecie. Wynikło z niej, że większość z Was chce raczej Europy ojczyzn niż Stanów Zjednoczonych Europy. To ciekawe spojrzenie w kontekście tego akurat odcinka, gdyż będziemy dzisiaj kończyć tryptyk poświęcony Unii Europejskiej. Kończymy też trzeci sezon Okiem Doktora. Kolejne odcinki za cztery do sześciu tygodni, ale wciąż będą pojawiać się live'y co środę z Justyną Krajewską. Serdecznie zapraszam, najbliższy dotyczyć będzie konsekwencji luki edukacyjnej między kobietami i mężczyznami. W czasie wakacji będzie też dostępna kolejna ankieta dotycząca formuły nowego sezonu. Zachęcam Was do udziału, bo dzięki temu będzie mi łatwiej przygotować content bardziej spełniający Wasze oczekiwania. No i uśmiecham się oczywiście do Was o wsparcie na platformie Patronite mojej pracy dla Was. A teraz wróćmy do naszego tematu głównego. Zacznijmy od spojrzenia na świat w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wojna na Ukrainie trwa już trzeci rok, a Europa dalej zmaga się z jej skutkami. Kryzys energetyczny, fale uchodźców, cyberataki, pożary. Rosja, choć osłabiona sankcjami, nie odpuszcza. Manewry wojskowe blisko granic Polski i krajów bałtyckich to codzienność. Na drugim końcu świata Chiny rosną w siłę. Ich inwestycje w Afryce, Azji, na Bałkanach, w europejskich portach to nie tylko biznes. To walka o wpływy. A co z U S A, naszym głównym sojusznikiem w NATO? Ameryka coraz bardziej skupia się na Pacyfiku, gdyż konflikt o Tajwan wisi w powietrzu. To rodzi pytanie, czy U S A będzie w stanie, lub czy w ogóle będą chcieć, bronić Europy tak jak przez ostatnie dekady.
Czy będą miały w tym swój interes? Brexit tylko komplikuje tą całą sprawę, bo bez Wielkiej Brytanii, takiego dosyć istotnego militarnego gracza, Unia Europejska czuje się trochę jak drużyna bez swojego kapitana. W tym chaosie pomysł stworzenia Armii Europejskiej wraca jak bumerang. On nie jest nowy, żeby było jasne, słuchajcie, już w latach pięćdziesiątych poprzedniego stulecia próbowano stworzyć Europejską Wspólnotę Obronną, ale projekt po prostu upadł przez brak zgody. Nic nowego w Unii. Dziś stawka jest wyższa. Świat staje się taki trochę multipolarny, a Europa musi zdecydować, czy w tej rozgrywce chce być graczem, czy jednym z wielu pionków. Oddajmy teraz głos zwolennikom i przeciwnikom powstania Armii Europejskiej. Dzięki temu poznamy ich główne argumenty i będziemy mogli potem je wspólnie przeanalizować.
NATO jest skuteczny, ale decyzje trzydziestu dwóch krajów to maraton biurokracji. Gdy Rosja przeprowadza manewry przy granicy, potrzebujemy armii, która działa w godziny, a nie w tygodnie. Unia już prowadzi misje, na przykład w Mali czy Somalii, ale to kropla w morzu. Ze wspólną armią moglibyśmy wysłać siły szybkiego reagowania, zanim kryzys wymknie się spod kontroli. I jeszcze jedno, wspólne zakupy sprzętu. Dziś mamy dwadzieścia siedem różnych modeli czołgów, co generuje ogromne koszty. Jeden standard to oszczędność i siła.
Armia Europejska to piękny sen, ale niebezpieczny. NATO to sprawdzony system, który od siedemdziesięciu lat trzyma Rosję w ryzach. Dlaczego ryzykować jego osłabienie? Kraje jak Polska, Litwa czy Estonia nie ufają Brukseli tak, jak ufają Waszyngtonowi. Jeśli Unia stworzy własną armię, U S A mogą powiedzieć: radźcie sobie sami. A w obliczu rosyjskich czołgów przy granicy to ryzyko, na które nas nie stać.
Europa jest gospodarczą potęgą. czterystu pięćdziesięciu milionów ludzi. Drugi największy rynek na świecie. Budżet obronny ponad dwieście miliardów euro rocznie. Ale militarnie jesteśmy zależni od U S A. NATO to świetna organizacja, ale Ameryka coraz mocniej kieruje swój wzrok na Pacyfik. Wojna w Ukrainie pokazała, że musimy działać sami. W dwa tysiące jedenastym roku podczas operacji w Libii Francja i Wielka Brytania musiały prosić U S A o amunicję. To upokarzające. Armia Europejska dałaby nam niezależność. Moglibyśmy sami decydować, jak reagować na kryzysy w naszym sąsiedztwie, jak Sahel czy Bliski Wschód.
Unia Europejska to dwadzieścia siedem krajów z różnymi interesami. Polska patrzy na Rosję, Francja na Afrykę, Węgry flirtują z Chinami. Jak stworzyć armię, skoro nie zgadzamy się nawet w sprawach handlowych? Spójrzcie na spory o sankcje na Chiny. Jedni chcą działać, inni milczą, bo mają chińskie inwestycje. Kto miałby dowodzić tą armią? Bruksela? To przepis na chaos.
Europa pęka w szwach od populizmu i podziałów. Wspólna armia to coś więcej niż wojsko, to symbol, że razem możemy więcej. Pomyślcie o pandemii. Dopiero wspólne działanie Unii w sprawie szczepionek przyniosło efekty. Armia mogłaby być takim samym spoiwem. Pokazalibyśmy światu i samym sobie, że Europa to nie tylko biurokracja, ale prawdziwa siła.
Stworzenie armii to nie tylko czołgi, to bazy, sztaby, logistyka. Kraje jak Włochy czy Hiszpania, które ledwo wiążą koniec z końcem, nie dorzucą się do tego. A co z suwerennością? W Polsce czy na Węgrzech nikt nie chce, by Bruksela decydowała, gdzie wysłać naszych żołnierzy. Armia to serce suwerenności. Oddanie jej to jak oddanie kluczy do własnego domu.
Argumenty pokazały, że temat oczywiście nie jest czarno-biały. Podzielmy zatem naszą analizę na cztery główne aspekty, aby było łatwiej na to spojrzeć. Zasadnicze pytanie, kto będzie dowodził Armią Europejską? Jak już usłyszeliśmy, są kraje, które nie ufają Brukseli. Polacy są w stanie zaakceptować, aby rozkazy padały z Waszyngtonu, ale żeby na czele polskich żołnierzy stał na przykład Niemiec? Z drugiej strony, już teraz dowództwo w ramach NATO przypada oficerom z różnych krajów. I fakt, że Duńczyk czy Niemiec wydają rozkazy polskim żołnierzom, jest równie naturalny, jak fakt, że polski oficer wydaje rozkazy żołnierzom z Grecji czy Stanów Zjednoczonych. Obecnie w ramach NATO w kwestii uzbrojenia ponad sześćdziesiąt procent sprzętu jest produkowane poza Unią Europejską. W kwestii systemów wykorzystywanych przez sprzęt wojskowy, od myśliwców, przez drony po artylerię i czołgi, dominacja tych przygotowanych za oceanem jest jeszcze większa. To oczywiście bardzo dobry argument, żeby zastąpić je europejskimi i uniezależnić się od Amerykanów, mających częstokroć inne spojrzenie na geopolitykę niż Europejczycy. To także wsparcie przemysłu zbrojeniowego, produkcja i rozwój w Europie. Czyli mówiąc inaczej, to miejsca pracy, nowe miejsca pracy i to w dużej liczbie. To także szansa na wykorzystywanie osiągnięć technologicznych sektora wojskowego w przemyśle cywilnym. Z drugiej strony musimy się spodziewać, że będzie to powodować ogromny sprzeciw z Waszyngtonu. Przemysł i usługi zbrojeniowe generują ogromne pieniądze i nikt tak łatwo nie wypuści z rąk aż, tak, aż takich pieniędzy. No. Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku eksport uzbrojenia i oprogramowania do niego przyniósł Ameryce trzysta osiemnaście miliardów dolarów zysku. Mówimy tutaj o kwotach oficjalnych, co stanowi niemal połowę amerykańskich wydatków na obronność.
Do tego oczywiście dojdą jeszcze europejskie dyskusje wewnętrzne, dlaczego na przykład Armia Europejska ma korzystać z myśliwców z Francji, a nie ze Szwecji. No i wreszcie takie zmiany sprzętu wymagałyby zwiększenia budżetów na obronność krajów Unii, a tutaj wciąż pojawiają się bardzo duże różnice między poszczególnymi krajami członkowskimi. Polska wydaje na przykład na obronność ponad cztery procent swojego P K B, a Hiszpania nieco ponad jeden procent, czyli sporo poniżej minimalnego progu ustalonego dla krajów NATO. Jak już wspomniano kilkakrotnie dzisiaj, NATO jest mocno zamerykanizowane. Jeśli Unia Europejska chce być niezależnym partnerem gospodarczym dla Stanów Zjednoczonych, nie może być zależna od tego kraju w sferze przemysłu zbrojeniowego, doktryn obronnych, nakładania sankcji, czy nawet budowy obrazu wojska w świadomości swoich obywateli. Słuchajcie, no przecież więcej osób w Polsce wie, jak salutuje żołnierz amerykański, niż jak żołnierz polski. Z drugiej strony współistnienie NATO i Armii Europejskiej powodowałoby ciągłe konflikty. I docelowo trzeba byłoby chyba wypowiedzieć Pakt Północnoatlantycki. Prawdę mówiąc, nie wyobrażam sobie, żeby ten sam polski żołnierz jednego dnia na poligonie działał na jednym typie uzbrojenia i trenował jeden scenariusz działań frontowych, zaś drugiego dnia inne uzbrojenie i kompletnie inny scenariusz. Armia to nie tylko wojna, ale też działania w czasie pokoju. Największym argumentem przemawiającym za powstaniem Armii Europejskiej jest możliwość wykorzystywania jej w obliczu różnego rodzaju kryzysów. Ewakuacja obywateli krajów unijnych z terenów objętych wojną czy katastrofą naturalną byłaby znacznie szybsza i łatwiejsza niż to jest obecnie. Podejmowanie decyzji zajmowałoby godziny, a nie dni, jak to mm, wygląda współcześnie. Przykładem niech będzie kwestia pomocy ze strony Słowacji w ewakuacji obywateli polskich z Izraela. Tutaj otwiera się też jeszcze jedna bardzo istotna furtka, bo Armia Europejska mogłaby być wykorzystywana do ochrony granic przed migrantami z południa. Nagle Hiszpania, Portugalia czy Włochy byłyby równie mocno zainteresowane wydatkami na obronność, jak chociażby Polska. Im szczelniejsza i bezpieczniejsza południowa granica Unii Europejskiej, tym mniejsze kłopoty później wewnątrz strefy Schengen. Reasumując, słuchajcie, wizja wspólnej Armii Europejskiej jest na pewno bardzo atrakcyjna, lecz opór, głównie ze strony Stanów Zjednoczonych, sprawia, że moim zdaniem jest to wizja mało realna.
Pamiętajmy też, że wśród młodych ludzi nastawienie pacyfistyczne i antymilitarne jest coraz silniejsze i znacznie trudniej będzie znaleźć zwolenników tej koncepcji. Znam za to osoby, które twierdzą, że lepiej wzmacniać to, co jest w ramach NATO, dostępne już teraz, nawet bez Amerykanów, niż tworzyć coś od zera. Choć osobiście jestem zwolennikiem powstania Armii Europejskiej, to w dobie braku konsensusu w sporze Europa Ojczyzn czy Stany Zjednoczone Europy, sorry, ale nie widzę możliwości utworzenia takiej armii w Europie. Natomiast dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo przypuszczam, że opinii będzie na ten temat bardzo dużo. Tym bardziej, że sytuacja geopolityczna na świecie ostatnio zmienia się bardzo szybko i to, co teraz wydaje się nierealne, jutro może się okazać jedyną opcją. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Przypominam, że jutro o osiemnastej osiemnaście live z Justyną Krajewską o bardzo militarnym tytule. Jesteś bystry jak ślepy snajper na poligonie. Także powinno być ciekawie. Zachęcam też do wypełnienia ankiety na moim kanale, a w ramach trzeciego sezonu Okiem Doktora to by było na tyle. Zapraszam na czwarty sezon już wkrótce. Do zobaczenia.